Jadzie. Jadą nam robotnicy. Remontują chyba tam podkłady. Muszę z rąk, bo mi się bateria wyładowała. Naprawdę porażka z tą baterią. A, widzimy z daleka. Nie będę przybliżał, bo zaś wyjdzie nagranie. Super. No, wyjedzie tutaj. Mamy pięknie. Naszą drewinkę. Nie widzę numeru, to nie powiem. Tam jest piękne miejsce pewnie na Urbex. Hala stara włókiennicza. No i czekamy prawdopodobnie na Alfa. Zawsze i wszędzie kolej. Chyba nam już się podstawia T L K. No, z siódemeczką na czubie. E P O zero siedem. Ciekawe jaki numer.
Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
No to, to jeszcze mamy czas ją, ją sobie przejrzeć. Ładnie wjeżdża siódemka. Kurde, mi nie starczy baterii chyba. Podejdziemy tam sobie za chwilę. To odjedzie nam zawsze i wszędzie koleją. No, pięknie, pięknie. Wjeżdża nam E P O zero siedem cztery dwa dwa. Super. On się nam będzie tu przedstawiał. Mało y, pudeł, natomiast w Katowicach on jest dołączany. I później już za Katowicami nawet może być do trzynastu pudeł. Sobie wejdziemy do niego, jak będzie czas. Super, lokomotywa gdzieś przepinała, także sobie na spokojnie go zwiedzimy. No i czekamy na, na elfa. Prawdopodobnie elf pojedzie. Zawsze i wszędzie koleją. I, i mamy kibelka. Z trzema szkłami. Mamy klasyka. Jak bodajże. E. Kurcz. Ojej, ale mamy klasyka. Jeden chyba z najstarszych. Kibelek y, dwukomorowy, dwu, z dwoma szkłami. Ojej. A coś pięknego nam się trafiło. Klasyk. N pięćdziesiąt siedem jeden dziewięć cztery trzy. Ojej. Super. Ale nam się klasyk chyci. Z dwoma szkłami na przodzie. Ojej. No ciekawe, ile jeszcze pojeździ, aby jak najdłużej. Super. Mamy super ujęcie.
Toru pierwszego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
No to czekanie się opłaciło. Przepraszam, że czepię, ale piękny skład.
Modernizacyjny w odcinku Milówka Zwardoń.
Nikt nie pomoże.
Przewóz podróżnych realizowany jest autobusem komunikacji zastępczej na podstawie ważnego biletu kolejowego.
Za utrudnienia w podróży przepraszamy.
Super. Pamiętajcie, zawsze i wszędzie koleją.
Pociąg Regio Stacji Kraków-Płaszów przez stację Pełki A Planowy odjazd pociągu godzina ósma pięćdziesiąt sześć.
Elegancko. Kibelek. Elegancko.
Informujemy, z powodu prac modernizacyjnych na odcinku Kalwaria Zebrzydowska Lanckorona Kraków-Płaszów przewóz podróżnych realizowany jest autobusem komunikacji zastępczej na podstawie ważnego biletu kolejowego.
Zawsze i wszędzie koleją.
Za utrudnienia w podróży przepraszamy.
Skład sobie pojedzie, nie chcę też ludzi kamerować też. Fajnie. Będzie co wspominać z tego wyjazdu. No i co nasz historyczny Artus, piękna jazda. Wspomnienia wracają, no ale mamy elfa do Raciborza. No i co, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Yeah. Jedziemy do Artusa. Jedziemy dalej. Artus. Jedenasty wagon, Czowice, Dziedzice, Tychy, Katowice, Zabrze, Gliwice, Strzelckie, Strzelce Opolskie, Opole Główne, Brzeg, Wrocław Główny, Wrocław Mikołów, Leszno, Poznań Główny, Gniezno, Modlino, Inowrocław, Bydgoszcz Główna, Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Oliwa, Sopot, Gdynia Główna. No tutaj są akurat cztery komory, jest bardzo, bardzo wąsko, ale fajny skład, już jest taki komfort. Idziemy sobie Artusem. Miejsce podróżnych dla dziećmi, patrz specjalnie. Wtedy nie było, żeśmy nie mieli, ale pan nam dał swoje miejsce, więc także tak cieplutko żeśmy z nim jechali. Nie, podróży. No skład jak skład. Intercity Artus będzie w Katowicach doczepiany. No to co, zawsze i wszędzie koleją. Mamy jeden, one są podobne, bo dopiero w Katowicach one są doczepiane. To było otwarte, więc albo zero siedem cztery dwa dwa.
Super. W ujęciu. Mamy E N pięćdziesiąt siedem. Będziemy przechodzić. Mamy, jedzie nam jeden, dwa, pięć, sześć, tym co żeśmy przyjechali. Kibelek do Krakowa Płaszowa nam odjechał. Proszę Was, walczmy o to, żeby do Krakowa Głównego, bo to naprawdę... Potem trzeba dwa przystanki z tobołami przelatywać, jechać Tarnowem albo Wieliczką. Także no jest to niekorzystne na pewno, także walczmy, żeby do Krakowa Głównego ta linia kończyła. Zobaczymy, na razie są tam remonty w Płaszowie, jest strasznie rozkopane. Zobaczymy, czy czas pokaże. Mamy E P O zero siedem cztery dwa dwa. Pozdrawiamy Kraków, bo ostatnio parada właśnie w Krakowie składów, które naprawdę robią mistrzostwo świata. My łapiliśmy E U zero siedem jeden dziewięć jeden dziewięć pięć w Bielsku kiedyś. Także to jest taka perełka cargo. Pięknie, naprawdę piękna. W malowaniu od dwa tysiące piętnastego, kiedy jej malowanie ładnie właśnie zostało sprowadzone do takich, yy, ma wolne, może jechać. To jest stój, to jest stój. Także to malowanie ma takie historyczne. Bardzo pięknie, że, że się to odnawia. No i co, zawsze i wszędzie koleją, pamiętajcie, tanio, bezpiecznie, przyjemnie, nie ma korków. A różnie w historii się dzieje, ale nie ma korków. Do widzenia. I dał odjazd, ma zielone, super. No i co, szerokiej drogi by człowiek powiedział. Nie trzeba. Także jedziemy. zero siedem ładnie nam odjeżdża. Do widzenia! Super.
Przeszliśmy przez dwa wiadukty. To jest fajna budowla, jakby się wydawało na Urbex. Nie wiem, co to jest, po prostu jestem nie u siebie, że tak powiem. Przepakowywałem rzeczy teraz. Linie łączące. Tak żeśmy przeszli spokojnie. Lusi Amator Przygodowy. Mamy jeden wiadukt. Tam drugi. Fajnie to wygląda, nie? Dobra. Tam jest drugi wiadukt. O. I wracamy do tego. Tak, mamy prowadzenie. Ła, noga boli. Musimy sobie to tak dać. Musimy mieć naładowanie jakąś w ogóle. O, jest tutaj szlakiem. Druga linia. Nie wiem, czy czekamy tu. Może ten jeden bym zaczekał.
Coś tu jest tak bardziej. Taki wiadukt. No właśnie nie wiem, co robimy. Ojej, ale nam przyjechał skład. I kończy bieg. No pięknie. Siódemeczka nam przyjechała. To elegancko. Na razie koniec lat. Już nam rozerwie. Nie byliśmy w środku, bo byliśmy coś zjeść. On był łączony, bo ma dwa sypialne po przeciwnej stronie. Pięknie. No byliśmy coś zjeść, no. Dlatego pięknie. E U zero siedem zero czterdzieści. No i siódemeczka niebieska nam odjechała. Super. No byliśmy coś zjeść, bo też przecież trzeba jeść i no to żeśmy jej nie łapnęli. Byliśmy w sklepie, zjedliśmy i następny skład ujęty. Zawsze i wszędzie koleją. Miłośnik kolejnictwa, Lucy Amator Przygodowy. Jedzie nam Elf. Się bateria wyładowała. Ładuje cały czas. Elf E N siedemdziesiąt sześć zero zero dwa D.
Przypomnę o popełnionym S pięć do stacji Zwardoń, do stacji dziesięć Wrocław P U S P
Pięknie. Pięknie. I nie widać.
Zwardoń i Wrocław podkładam peronów stacji na ruchu kolejowego. Informujemy, że trasy kolejowej
Ładne są przejścia, właśnie widać te przejścia. Siódemeczka z Warszawy. Skończyła bieg, na razie końca.